Stój! Bo byś mnie rogami do płotu przycisnął. Stój! Idź do przodu, hop, hop. Do przodu idź. Tak. O. Dobra. Ja. Hala. Romuald Rubinowicz. Muszę zakolcować byka. Muszę zakolcować byka. To znaczy założyć stałe kółka do nosa. Mam bagnet z karabinu rosyjskiego, z tak zwanego KB, bo te karabiny były produkowane i były używane w czasie I wojny światowej, no i oczywiście w czasie drugiej. Oczywiście on jest skrócony, bo on był dosłownie, miał taką długość. Lat ma więcej niż ja. Ja go znalazłem jeszcze w dzieciństwie. Ile miałem lat? 13, 14. Proszę pana, ja go nie znalazłem nowego z półki, ja go znalazłem zardzewiałego, oczyściłem go oczywiście. W moim posiadaniu to jest 60 lat, 60 lat, tak. Później osadziłem go na jeleni róg, no i służy mi o po prostu. Dobry jest, bo te kanty są tępe i nie rozcinają nosa bykowi, prawda? Bo gdyby nożem przebić, to jest taka niebezpieczeństwo, żebyśmy nacięli mu przegrodę. Natomiast to przegrody nie natnie, bo te kanty są tępe, prawda? Ostrze jest ostre, kanty są tępe. Muszę go trochę oczyścić. Później jodyną go poleję. Tu się obluzowało, trzeba by trochę podciągnąć nakrętkę, ale jakoś... Ach, to już nieistotne. Wtedy nie byłem zbyt dobrym majstrem, jak to robiłem, bo wiadomo, byłem młodym chłopakiem. Jak umiałem, tak osadziłem.
I ile byków pan kuł już tym?
O, wszystkie po kolei, które miałem. Za komuny na przykład nie szło w ogóle byka sprzedać na skupie, jak nie miał kółka. Bo jeżeli gospodarz zapomniał o tym obowiązku i pojechał z bykiem na skup, no to kierownik skupu od razu powiedział krótko, zakolcuje pan. I kierownik musiał gospodarz wezwać lekarza weterynarii. No i musieli tam gdzieś tego byka, jak to się mówi, uwiązać do jakiejś barierki mocnej, unieruchomić mu łeb, bo wiadomo, że byk nie będzie stał cierpliwie i czekał, aż mu się nos przybije, tylko byk potrafi rzucić. I może gospodarza okoleczyć, albo jeszcze gorzej. No i wiązali byka gdzieś na krótko i lekarz weterynarii zakładał kółko i dopiero byk był zakupiony. Inaczej nie było mowy. To było ze względu bezpieczeństwa, później tego, że jak jechał taki byk na zakład, było bezpiecznie do załadunku, do rozładunku, prawda, bo już byk miał kółko w nosie.
Szło go uwiązać tam. No niestety bez kółka to człowiek nie ma nad nim władania. Dlatego go przebijam mu nos, bo już internauci dawno mnie próbowali pouczyć. Panie Romku, trzeba byka zakolcować. No mnie tego nie trzeba uczyć, ja doskonale wiem. Czekałem do tego momentu, ale już powiedziałem dość, kończyły się żarty, bo w zeszłym roku, <clears throat> w zeszłym tygodniu prowadziłem go na spacer, wyprowadziłem go za stodołę, a on wiadomo, uskoczył w bok, a później zwrot i zaatakował mnie różkami. Zdążyłem odskoczyć. Gdybym nie zdążył odskoczyć, to by było ze mną źle. Więc wtedy pomyślałem sobie tak, no tu w tym momencie żarty się kończą. Zabieram byka do podwórka. Uwiązałem go tam <clears throat> przy tym poskromie i mam kleszcze, mocne takie kleszcze mam, nosowe. Założyłem mu kleszcze, poprowadziłem go na kleszczach nosowych. Bo on już jest zbyt duży i silny, żeby go prowadzić na rogi. Człowiek go za rogi nie utrzyma. To jest prawie 600 kilo, może już 600 waży, prawda? No cóż, ja ważę 70 parę kilo. Silny mężczyzna by go nie utrzymał na rogi, bo to jest siła. Jak on weźmie, jak to się mówi, machnie się, bujnie się rozpędem, to ja widziałem taki przypadek, że <clears throat> pięciu mężczyzn dorosłych, to byk o wadze 610 kilo, bo dosłownie tyle ważył, to tych pięciu chłopów to latało w powietrzu. Bo nie podobało się, chcieli byka zważyć, a byk jak się obrócił, to tylko latali w powietrzu. No i cóż, to jest straszna siła. On konia potrafi rogami, jak na rodeo nieraz się widzi, prawda? Dopadnie konia, który jest ubrany w tę skórzaną uprząż taką dla bezpieczeństwa, żeby byk go nie okaleczył, to jest bardzo gruba skóra. I potrafi konia od dołu rogami do góry w powietrze podrzucić. A cóż tam człowiek? Człowiek to przy nim to jest jak piórko. No i dobra, błyszczy się, błyszczy się sztylet. I teraz możemy Bysia ujarzmić, wyprowadzić, żeby się nie wracać tutaj, to ja mam tutaj kółka. O, jeszcze jedno mam na zapasie. Nówkę. Zobaczę, te po prostu oba jednakowe założę. Tylko sprawdzę, czy mi zabezpieczenie to pójdzie. Ma zatrzask, ma. Jest. Jest. Teraz tylko trzeba wziąć ten. Znaleźć takie kombinerki, że można było zerwać to.
No i jodyna jeszcze.
I jodyna. O, te. Muszą być takie, żeby miały nacięcie w środku, te okrągłe. Do złapania tego zabezpieczenia. Tu.
To zdjąć, żeby nie przeszkadzało, bo będzie tutaj wojna. Tu będzie wojna się rozgrywała. Byś wygra tę wojnę. Bysiu stał się niepokorny, więc zakładałem mu kleszcze nosowe do nosa. Pokażę, jak one działają. Prosta sprawa. One mają tutaj zasówkę. To są mocne kleszcze. Trzeba je trochę rozgiąć. No i byka za nos złapać, później zacisnąć tu, zacisnąć i zasówkę zasunąć. Ona nie odsunie się, bo ona ma taki automatyczny zatrzask tutaj, w tej, że trzyma.
Że trzyma.
Po prostu byk nie ma siły, nie ma takiej siły, żeby po prostu żeby go rozwarł je. No i jak je się zaciąga, tym bardziej tu jak sznurek się zaciąga, to one jeszcze bardziej się zaciągają, bo sznurek, prawda, też działa na zacisk, no nie? Założony jest, że ściągam go, sznurek też się ściska. No i są mocne, bo mam drugie delikatniejsze, tamte są typowo weterynaryjne, ale z tamtymi miałem taką głupią przygodę, że kiedyś mi wyrwał z nosa, no i o mało mi nie zabił, bo mnie tu uderzył i miałem szczęście, że nie straciłem przytomności, bo mi naprawdę było źle, by mnie zabił. Że jeszcze się potrafiłem obronić. Dobra, tu go zatrzymamy. Czego to tak jest? O tak. Dobra. No trochę rdzwieje i czasem to smaruję, ale to jednak niestety powietrze swoje robi. Też to jest delikatne, a to wzmacniane tutaj, bo to komunistyczna lipa była. No będzie się buntować, tak jak każdy, które kolcowałem. Każdy się buntuje, mocno się buntuje, bo wiadomo, przebije mu się nos, no ale na to innego sposobu nie ma założenia kółka. Trzeba nos przebić. Trudno. Me, me, me. Bysiu, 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 bysiu. Bysiu, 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 bysiu. Bysiu, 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 bysiu. Pójdziemy. Byś, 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 byś. Już się złościsz? Pójdziemy, wiesz? Ha! Stój! Bo byś mnie rogami do płotu przycisnął. Stój! Tak, jak się założy kółko, to nie będzie tej gimnastyki. Tylko od razu się będzie łapać za kółko nosowe, bez tego wojowania, żeby mu kleszcze w nos włożyć.
Stój! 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 A jak mu się nie podoba? Prr. Prr. Chodź. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Pomalutku tu, chodź, chodź. Chodź do klatki, chodź do klatki, chodź. Nie tu, tylko tu, chodź, chodź. Prr. Prosto. Chodź. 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 Ale chodź grzecznie. A jak mu się nie podoba, chodź, chodź. Chodź jeszcze trochę, chodź jeszcze trochę. I stój grzecznie, bez żadnych sztuczek. Puszczę ci ten nos, puszczę. Stój. Tak, z każdym trzeba go ujarzmić, tak? Tu jest źle, tu jest źle. Tu jest źle, to nic. Jeszcze tu założymy jeden sznur, bo ten sznur jest za luźny. Tu musi być tężej, żeby po prostu nie było na boki. Z każdym jest taka walka. Nie ma inaczej. Uszy są bezpieczne. Stój! Nóżkę weź. Oho, do przodu idź. Idź do przodu, hop, hop. Do przodu idź. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Prr, prr. Stój, stój, stój. By wyskoczył, żeby nie sznurki, to by wyskoczył. Stój, przytrzymać. Dobra.
Stój! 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 Tak. O. Dobra. Lecę po pilnik. A. No wiadomo, że to się szarpie, to jest. I człowiek nie robi tego na co dzień. Drugie powinno być większe, no już parę lat. To znaczy, ale mu jak zmieniam, to nie ma problemu, bo on ma otwory wyrobione. Ale one wszystkie są jednakowo małe. Drugie powinny być większe, bo nie idzie drugiego założyć. A nie było większego, jak kupowałem. Tylko były takie małe. Dobra, pilniczek jest, trochę trzeba gładzić, bo... Bysiu, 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 już wszystko będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze, wszystko cacy. Tak, tu trochę starczy. Opiłować trzeba gładko, żeby to nie sterczało tu i nie szarpało mu nosa. I było tak strasznie, prawda? Było strasznie, ale jest dobrze jest. Już pójdziemy, już, już pójdziemy, już. Nosek czysty? Pójdziemy. Nie złość się. Trochę sobie przytarł nogi o rurę, ale to mu psyknę tym, mam ten. Prisnę mu w spraju trochę. Stój, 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 stój. Te poskroby to są, za przeproszeniem, do 4 liter. Tak to jest zrobione niebezpiecznie, że naprawdę i dla zwierzaka, i dla człowieka. Bysiu, Bysiu, już wszystko dobrze, już, już, już. Stój, bo się obedrzesz. Stój! Trzeba uważać, żeby nie strzelił kopa, bo wiadomo, że on jest wkurzony jest i to dobrze. Bysiu, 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 Bysiu. Bysiulek, poobdzierałeś się o poskrom. Poskrom komunistyczny. Dziadostwo cholerne. Że tylko rozciąć i na zlom wyrzucić. Chodź.
Chodź, dobrze, chodź, chodź, chodź. Chodź. O to chodzi, żeby się uspokoił. O to chodzi. No. No. Bysiu. Bysiu. Bysiu, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie. Spokojnie. Brrr. Chodź. Chodź. Chodź, kółeczko cię uspokoi, bo inaczej to nie ma. Chodź, chodź. Chodź, kółeczko cię uspokoi. Zrobimy kółeczko i pójdziesz na oborę. Tak? Chodź, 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 chodź. O, grzeczny Bysiu. Grzeczny, chodź. Chodź. Ja go uwiążę w kojcu i pójdę po ten spray. Radek, spray jest w tym, w apteczce tam. Przynieś go, prysnę trochę, bo se z tyłu nogę trochę oberwał, wiesz. Tam niedużo jest, ale draśnięcie trochę. Cicho. Już ci zdejmę ten jeszcze nosowy, żebyś miał nos wolny, tak? Żeby ci nie drażniło, przyzwyczaisz się. Dzień, dwa i byk tam nie wie, że kółko ma. To jest tak. Już się zasklepiło. Daj.
To tylko jedne?
Drugiego nie założę, bo są obydwa jednakowo małe, Radek. I nie wejdzie drugie. Trzeba większe, średnicy większej kupić. A wiesz, on tak się wkurzył. No tu trzeba uważać, żeby nie kopnął. Przytarł sobie z tyłu trochę nogi w pachwinach. Od poskrobu, o rurę. Ale tu nie jest dużo. O, atramencik. Atramencik, fajno. I tu gdzieś na karku też się obdarł zaraz. O, tu o troszeczkę tam. O, atramencik, wiesz? Tu troszeczkę się przytarł, o. Ten poskrom to jest tak zrobiony, że byk jak wejdzie, wiadomo, że mu się nie podoba i wtedy gdzieś tam są niezarobione, jak to się mówi, krawędzie, coś takiego. No grzeczny, Bysiu, grzeczny. Grzeczny, no już. Już kółko jest, to już można będzie jechać. Można będzie jechać, tak? No.
O, Bysiu. No już najgorsza przeprawa za nami. Dobra. No widzisz, już. Nie gniewaj się na mnie, tak musi być. Inaczej nie może być byk bez kółka. Nie może być nie, bo to wtedy gospodarza zabija, no. Tak, cacy. No jednak tak się na mnie nie złości, prawda? Bysiu, Bysiu, no widzisz, no. Szkoda mi ciebie trochę, ale tak musi być. No, opieczętowany atramentem. Bysiu, o, ładnie wyglądasz z tym kółkiem. Kółko się świeci w nosie. Zobaczymy, czy będzie jadł trawę. Jak tam? Jakby miał strasznie zestresowany był, to nie będzie jadł. A jeżeli nie jest zestresowany, proszę. Próbuje jeść. Kółko mu wiadomo przeszkadza trochę, bo musi się przyzwyczaić, że te kółko tam jest. Ale sięga. Dzień czasu, dwa i on zapomina o tym. Normalnie zachowuje się, nic tam nie jest, bo przecież to jest tak zawsze jest. Czyli je. Są takie kleszcze, że się kółko wkłada w kleszcze, zakłada się tam i trach, i się zaciska i już. I nie trzeba sztyletu nic, ale ja takiego czegoś nie mam. Weterynarze mają. Tylko dobrze musi zamierzyć, gdzie tam jest, zaciśnie i tak jak nożyce do drutu i te kółka są po to ostre, że one przebijają nos.
Kółkiem się robi.
Później tylko obraca, zabezpiecza i wszystko. No ja czegoś takiego nie mam. Ale nie pojadę za nim, póki mu drugiego kółka w nos nie założę. Mam przykład doświadczenia i swoje, i od ludzi słyszałem, że byk kółkiem nos rozerwał sobie. No i wtedy już człowiek nad nim nie ma żadnego władania. Nos mu się zagoił, bo tam dla byka to jest tam guzik. Ale już prowadzić go, jak go prowadzić, jak on nie ma kółka w nosie, ma przegrodę rozerwaną. Dobra, czyste. Wszystko. Drodzy internauci, to jest siekiera mojego projektu odkuta przez dębową kuźnię. Możecie ją nabyć w internecie. Romek Zaklinacz Byków.
Drodzy internauci, zapraszam Was do wspierania kanału przez Patronite'a. Romek Zaklinacz Byków. <laughs> Serdecznie pozdrawiam Dariusza Zębalę, Kacpra Rogoza, Bogdana Kurowskiego oraz Pawła Tuzimka i dziękuję za wsparcie kanału Romek Zaklinacz Byków.